Witam wszystkich serdecznie. Mały update'cik mojego super akwarium. trzysta siedemdziesiąt pięć litrów. Oczywiście żartek taki, żarcik taki. Nie jest nic super. Zbiornik jak zbiornik. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Słuchajcie, no nalot na korzeniach, na kamieniach został. Bo to tak miałem, no miałem, mam jakąś taką tutaj zagwozdkę z tym, co zawsze jest. Jakiś czas temu dodawałem trzy mililitry mikro z Masterline'a. No i nawet po tych trzech mililitrach, trzy mililitry, pojawił się już nalot na szybie, taki zielony. Dlatego odpuściłem sobie to mikro. Woda jest z innej firmy, z Intermaga, własna mieszanka. Tak wygląda akwarium, rośliny rosną. Rybki tutaj się płoszą. O. Lotara Walici, Lotara Wietnam. Tutaj jakiś taki mały się robi stożek. O, tak zwana choineczka. Ale pomierzymy parametry, zobaczymy, co się dzieje. Podmieniam sto pięćdziesiąt litrów wody. Robię większe podmiany. Robię większe podmiany, żeby krasnorosty też usunąć delikatnie. Najlepiej robić większe podmiany, żadnej tutaj chemii nie lać. Nie widzę takiej potrzeby. Słuchajcie, co tam się podziało, że były te sinice i inne te glony, nitki. Długie, słabe, tak zwane nitki wata. Przyjechał do mnie tutaj kolega z pracy, którego bardzo pozdrawiam. Brzoza. Przyjechał do mnie z testem na N O trzy, bo mi się skończył. I okazało się, że N O trzy zostało prawie na zero. A fosfor tam był chyba około pół P P M. I stąd te glony. No, także staram się trzymać parametry wody. Będziemy tutaj przycinać parę roślin. No i tak to wygląda. Ja jestem na razie zadowolony. Araguaia coś tutaj rośnie, próbuje rosnąć. Monte Carlo tutaj też posadziłem, ale Monte Carlo widzę ją zagłusza. Będziemy musieli tutaj zrobić jakieś małe przemeblowanko. O, rybki się chowają. Nie chcą tutaj normalnie się nagrywać. No i słuchajcie, ja tutaj się biorę za podmianę. Zrobię jakąś kawusię, żeby mi lepiej szło. No i tak na szybko wam nagram, jak to będzie wyglądało po podmiance. Witam jeszcze raz. Już jestem po podmianie. U was to była chwilka. Ja zacząłem o godzinie piętnastej, nie,